Zdecydowanie. Oczekiwania to jest coś, co już e, osiadło na wysokim poziomie, jeśli chodzi o to myślenie w kontekście tego, co, co byśmy chcieli osiągnąć. E, cały czas e, na samych sobie trzeba wywierać presję. E, raz, że zajęliśmy wysokie miejsca w poprzednim sezonie, dwa, że będziemy reprezentować nasz kraj, e, nasze rozgrywki w elitarnej Lidze Mistrzyń, więc to już powoduje, że trzeba cały czas to myślenie mieć sfokusowane bardzo na, na to, co się będzie działo w tym sezonie. Myślę, że dużo zmian w kontekście tego, jak to wyglądało w minionym sezonie. Przede wszystkim z racji, z racji odejścia chociażby z dwóch liderek, które w, w rankingach punktowych były najwięcej eksploatowane, czyli Moniki i Melis. Będziemy szukać optymalnych ustawień. Myślę, że, że to jest proces, który, który trochę będzie trwać i nie jest powiedziane, że od razu ta gra będzie się zazębiała na, na pierwszych początkowych kolejkach już tak, jakbyśmy chcieli to wygląda, żeby wyglądało. Natomiast trzeba też się obdarzyć dużą dozą cierpliwości i, i ciężko pracować, aby, aby te wyniki były jak najlepsze. Jasne, ja się totalnie pod tym podpisuję. Uważam, że to jest znakomity bodziec, swego rodzaju impuls dla, dla tych dziewczyn, które faktycznie aspirują do gry w reprezentacji, dla tych, które już grały i dalej będą kontynuowały swój rozwój u nas w TAURON Lidze, to jest świetne, świetne miejsce do tego, że da się grać na poziomie międzynarodowym i osiągać dobre rezultaty. To też pokazuje, że, że nie warto deprecjonować naszej ligi, co często się zdarza gdzieś tam w jakichś prześmiewczych komentarzach. Myślę, że ludzie, którzy znają się na dyscyplinie, mają wiedzę siatkarską, to, to zdają sobie sprawę z tego, że te najlepsze zespoły faktycznie prezentują taki poziom, który jest w stanie potem zagwarantować, że, że nasza kadra też będzie na tym podwórku międzynarodowym dobrze się prezentowała. Że tak się wyrażę, z imienia i nazwiska nie będę wskazywać, natomiast e, mam wrażenie, że wytworzy się grupa sześciu, siedmiu mocniejszych i ta grupa pozostałych e, drużyn, które będą, e, będą troszkę e, na niższym poziomie i będą się biły o, o to utrzymanie. No i zobaczymy. Nie chcę, nie lubię rokować, nie lubię gdybać. Wszystko, wszystko zweryfikuje boisko. Niektóre zespoły poszły na bogate zakupy i zobaczymy, czy to, czy to przyniesie efekt.